Szanowni Państwo, drodzy rodacy, w tym roku po raz 20 świętujemy 2 maja jako Dzień Polonii i Polaków za granicą. Świętu temu towarzyszy Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. W 2022 roku obchodzimy również 95. rocznicę ustanowienia Mazurka Dąbrowskiego hymnem Rzeczypospolitej. Zarówno flaga, jak i hymn są z nami we wszystkich ważnych chwilach. Symbolizują szacunek dla wspólnoty polskiej i polonijnej. Jako naród, czy to zamieszkujący kraj przodków, czy rozsiany po całym świecie, mamy prawo i przywilej radosnego świętowania oraz manifestowania, jak ważna jest dla nas tożsamość kulturowa. Agresja Rosji na niepodległą Ukrainę oraz dramat milionów ludzi nie pozwala nam jednak celebrować świąt majowych w oderwaniu od tego, co dzieje się u naszych sąsiadów. Blisko 3 miliony Ukraińców znalazło bezpieczną przystań w naszym kraju. Dziękuję wszystkim rodakom za ich wspaniałomyślność, gościnność, solidarność i wsparcie. Jako minister spraw zagranicznych na co dzień doświadczam licznych, budujących postaw Polaków na świecie. Z nieskrywaną radością obserwuję, jak nasza narodowa wspólnota potwierdza humanitaryzm i ludzką solidarność w jej społecznym, geograficznym oraz historycznym wymiarze. Dzięki takiej Państwa postawie budowane jest dobre imię Polski jako kraju solidarnego i otwartego dla potrzebujących. Z serca za wszystkie te działania dziękuję. Polonia i Polacy za granicą byli i pozostają ważnymi partnerami w kreowaniu polskiej polityki zagranicznej. W tym roku pokażemy się dumnie światu pod jedną biało-czerwoną flagą. Dziękuję każdemu z Państwa za pielęgnowanie kultury oraz tradycji polskiej. Dziękuję za wierność mowie i wierze ojców. Dziękuję za miłość do naszej wspólnej ojczyzny. Proszę przyjąć najlepsze życzenia pomyślności, radości oraz sukcesu w życiu prywatnym i zawodowym.